Podobno doszło do jakiejś średnio przyjemnej wymiany zdań, podobno nie tylko zdań z Marcinem Dubielem.
To wiecie co, ja od mało lata byłem uczony takiej zasady podwórkowej, że wszelkie kurwo i frajerstwo trzeba tępić.
Jesteśmy na konferencji przed galą High League 6. Prezes FEN-u Paweł Jóźwiak, który zwiedza kolejną freak fightową organizację. Pojawiałeś się na konferencjach Prime'u, biłeś się już na Fame MMA, teraz bijesz się na High League'u. Powiedz, gdzie ci się najbardziej podoba?
No kurczę, to wszędzie mi się podoba, tam gdzie jestem, tam gdzie mogę się bić i tam gdzie mogę zarobić. No podobało mi się w Fejmie, to mi się jeszcze bardziej podoba, tutaj zostałem lepiej przyjęty, nie ma tej takiej, wiesz, atmosfery wrogości, że w cały tłum wszyscy chcą mnie ukrzyżować, to jest fajnie, no, jak w domu, to elegancko. Chociaż w Fejmie też tam nie było źle, bo to tam mi wisiało, że tam miałem tłum przeciwko sobie wszystkich i tak dalej, bo ja jak wychodzę do klatki, jestem sam zdany na siebie i to nic nie zmienia, czy to mam ludzi przeciwko sobie, czy coś po prostu.
No właśnie.
To ja zawsze jestem sobą i liczę na siebie.
Ta cała otoczka przy okazji walki z Boxdelem, wracając jeszcze na chwilę do tego, ona bardziej pomagała, czy bardziej przeszkadzała ci przed tym starciem?
Nie, no w ogóle, no to wiesz, no na pewno trochę tam pierwszą konferencję przeżyłem, bo tam było dużo takiego jadu, kurde, żółci, wszystkiego się wylewało z każdej strony, także nie słynęło to po mnie, ale ja byłem z siebie dumny, bo stanąłem na wysokości zadania, uważam, że odparłem te wszystkie ataki i sobie poradziłem, zabrakło tylko kropki nad i, bo spierdoliłem walkę, bo uważam, że tą walkę zjebałem, bo stać mi na to, żeby z nim wygrać, to tam parę rzeczy nie zagrało, też trochę niepotrzebnie się zgodziłem na tą klatkę rzymską, no ale tyle, takie jest życie. Myślę teraz przede wszystkim o tej walce, żeby pokonać ponownie Najmana, a potem co? Potem już myślę o rewanżu z Michałem, bo to jest dla mnie, że tak powiem, perełka taka, to mi siedzi w głowie.
No właśnie, z perspektywy czasu ty już pogodziłeś się z tamtą porażką, czy przyjmujesz to, że powiedziałeś, że nie chcesz dalej tego pojedynku, czy uważasz, że chciałeś się bić?
Nie, ja chciałem się bić, nie chciałem się podać. Tej rozmowy, co wy opublikowaliście, ja już byłem tak odłączony na odcięciu tlenowym, że nie pamiętałem. Dalej będę mówił to samo. Sędzia powinien się pytać, chcesz kontynuować pojedynek, czy nie chcesz kontynuować? Sędzia nie może ci sugerować, już z Piotrkiem to wyjaśniłem, nie powinien mówić, nie chcesz już walczyć? Co taki facet, kurwa? Złamany nos w pierwszej rundzie, kurwa, na odcięciu tlenowym, tak? Ja kiwnąłem, że nie chcę przerwania. Ja tej rozmowy nawet nie pamiętałem. Teraz tak dochodzę, że o to mi chodziło. Przecież nie wpadłem na coś takiego, że wymyślę sobie, że chcę się poddać, a za chwilę, jak sędzia przerwie, będę szybko wkładał ochraniacz, udawać, że chcę. No, wyszło zamieszanie z sędzią, byłem mocno odcięty, nie mam do niego żalu, że to przerwał. No i tyle. Ja na pewno chciałem się bić, nie do końca kontaktowałem, nie byłem już taki, nie byłem troszkę średnio świadomy już byłem tak naprawdę gadając.
Jasne. Wróciłeś z wakacji. Powiedz, niedużo czasu na przygotowania, mimo to jesteś zdecydowanym faworytem.
Wiesz co, ja na wakacjach, jadąc na wakacje, było tydzień po mojej walce, wiedziałem już, że będę miał walkę, także ja na tych wakacjach nie próżnowałem. Ja codziennie biegałem, mój trener Kuba Ogonowski rozpisał mi treningi, interwały tlenowe codziennie biegałem, po bieganiu pływałem w basenie, także szlifowałem kondycję, bo ostatnio w walce mi tego zabrakło, mam teraz pierdolca dostałem na punkcie tlenu. Także robiłem tam tlen, wróciłem, no w wtorek już jestem w treningu, także tak naprawdę, wiesz, to jest przedłużenie tych przygotowań pod Boxdela, także ja jestem w gazie.
Lewy i prawy tak samo szybki jak na walce na Wotorę, bo wiemy, że dużo osób mówiło, że taki niewidzialny cios tutaj też dzisiaj na konferencji padł.
To on Marcin może sobie gadać tego, ale na Wotorę są słabe kamery i nie było widać, tam idealnie wszedł prawy i poprawiłem podbródkiem i tyle, no. Mi to nie przeszkadza, ciosy mogą być dla mnie niewidzialne, może ich nikt nie widzieć, ważne, żeby rywal je czuł i żeby leżał na dechach.
Okej. No właśnie, czy teraz nie boisz się, że to będzie wyglądało dokładnie tak samo jak wtedy? No bo wiemy, że tutaj co prawda będą rękawice, no ale no Marcin nie słynie z arcydługich pojedynków.
No słuchajcie, to nieważne jak, ważne, żeby wygrać. No ja wychodzę do oktagonu po to, żeby wygrać, dałem przysłowiowo dupy, kurde, w ostatnim pojedynku i chcę teraz, kurwa, zmazać plany i, kurwa, cieszę się, że szybko wracam, mam sportową złość i chcę, kurwa, wygrać z nim jak najszybciej.
Paweł, na koniec chcę jeszcze zapytać, bo dużo obowiązków w marcu przed tobą, bo wiemy, że i gala organizacji FEN i High League, jak połączyć takie przygotowania do jednego i do drugiego wydarzenia?
Nie, spokojnie, w Fenie mamy wszystko mega poukładane, także teraz to wystarczy nam, właścicielom, to dopatrywać, kontrolować, tam jest zespół zajebistych ludzi, tam jest wszystko poukładane jak w szwajcarskim zegarku, także to żaden problem.
Kiedy w takim razie rewanż z Boxdelem? Czy termin już jest wybrany?
Nie, nie ma terminu, właśnie trzeba usiąść dokładnie, muszę usiąść z Michałem i ten rewanż doprecyzować kiedy i tak dalej, porozmawiać z nim, jakie on ma plany, kiedy chce się bić na fejmie i wspólnie musimy wybrać dobry termin, bo to nasz wspólny interes, żeby Michał też ma tam swój udział w pay-per-view i musimy wspólnie to jak najlepiej ogarnąć. Termin jest kluczem tutaj.
Okay. Na sam koniec, już przysięgam, ostatnie pytanie.
Spoko.
Chcę spytać o to, co się wydarzyło tutaj przed startem konferencji, bo słyszeliśmy, że podobno doszło do jakiejś średnio przyjemnej wymiany zdań i podobno nie tylko zdań z Marcinem Dubielem.
Wiecie co, ja od małolata byłem uczony takiej zasady podwórkowej, że wszelkie k***stwo i frajerstwo trzeba tępić, nie? A ten człowiek właśnie, sorry za niecenzuralne słowa, zachował się bardzo niehonorowo wobec mnie. Trenowaliśmy w jednym klubie, byliśmy kolegami. W przeddzień walki z Boxdelem dzwonił jeszcze do mnie, chciał się ze mną umawiać na wywiady, a podczas walki, dopingując Boxdela, obrażał mnie za każdym razem, wszystko mi to powtórzył narożnik. W wywiadach bardzo źle się na mój temat wypowiadał, a na koniec w mediach społecznościowych Fejmu napisał jakieś bzdury na mój temat, że Fame MMA powinien Jóźwiakowi zabrać wypłatę i dać tym zawodnikom z Prime'u, co nie dostali pieniędzy. Także ja sobie na coś takiego nie pozwolę. Koleś mnie tutaj dzisiaj zobaczył, się normalnie chciał ze mną przywitać. Myślał, że po czymś takim z nim będę normalnie gadał. Nie, jestem inaczej wychowany ze starej gwardii, ja nie będę rozmawiał z takim człowiekiem, dlatego powiedziałem mu, co o nim myślę w niecenzuralnych słowach i tyle, nie?
Sprawa wyjaśniona?
Nie, no nie jest wyjaśnione, bo dla mnie to on jest skończony, no i tyle, no. Niech mnie lepiej omija szerokim łukiem, nie?
Dobra. Paweł, dzięki za rozmowę, powodzenia, czekamy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dzięki wielkie.